Witajcie, witajcie kochani. Ja nazywam się Magda i dzisiaj mam jakieś takie przepływy i chcę się z Wami podzielić e, czymś takim, co przyszło mi teraz e, do głowy z mojej wewnętrznej mądrości i myślę, że też Wam to e, sporo pomoże i rozjaśni. Słuchajcie, e, abyśmy mogli zrozumieć to, o czym ja mówię, czy też dużo już e, innych osób o tym mówi, dlatego że zaczynamy się, e, bardzo wiele ludzi zaczyna się budzić, to naszą rzeczywistość musimy widzieć, zrozumieć, nie tak jak do tej pory materialnie, ale energetycznie. To bardzo nam ułatwi, aby zrozumieć, dlaczego niektóre rzeczy działają, a niektóre nie. Patrząc przez pryzmat materii, po prostu jest ciężko nam w to uwierzyć. Dlatego spróbujcie, wyobraźcie sobie i bądźcie tego pewni, że wszystko jest po prostu energią. A to, co widzicie wokół siebie, to jest, to możecie, to sobie możecie tak wyobrazić, że to jest tak jakby wyświetlana wasza podświadomość. I teraz e, takie dwa zagrożenia, e, na które musimy być uważni, jeżeli się budzimy i wzrastamy energetycznie. Słuchajcie, e, my przyciągamy do siebie ludzi takich, którzy rezonują na tych samych częstotliwościach, którzy żyją, którzy, którzy emanują taką samą energią, taką samą częstotliwością energii, jak i my. I teraz, jeżeli my, jeżeli my albo ktoś inny zaczyna wzrastać, czyli jego poziom energii, jego poziom świadomości, a co za tym idzie, poziom energii zaczyna wzrastać, to jest naturalne, że drogi zaczynają się rozchodzić, dlatego że nie pasujemy już energetycznie. Dlatego cały czas się mówi, że my musimy być już, stać się już energetycznie tym, co byśmy chcieli widzieć wokół siebie, bo inaczej to się tylko umordujecie. A jeżeli wy już się tym staniecie, jeżeli wy już wypracujecie w sobie, pomimo tego, że nie macie nic ani nikogo, poczucie bezpieczeństwa, poczucie spełnienia, jeżeli rozgościcie się w swoim życiu, jeżeli będziecie szczęśliwi sami ze sobą, pomimo tego, że możecie nie mieć nic ani nikogo wokół siebie, to dopiero wtedy może do Was wszystko napłynąć w lekkości. I teraz, jeżeli jesteśmy w jakimś otoczeniu i budzimy się i poziom energii wzrasta, tak jak mówiłam, naturalne, że nie będą nam się drogi rozchodziły. I teraz te najbliższe nasze relacje, tutaj Musimy właśnie zwrócić uwagę na to, żeby nie dać się ściągać energetycznie, a raczej być tą mocniejszą energią, która pociągnie innych za sobą. Ale to, co jest ważne, nic nie róbcie po to, żeby ciągnąć innych. Wy róbcie wszystko tylko i wyłącznie dla siebie i bądźcie inspiracją dla innych ludzi, bo jeżeli będziecie podnosić swoją świadomość, a co za tym idzie poziom energii, to i żeby, bo będziecie chcieli coś uzyskać albo komuś pomóc, to to się nie uda. My musimy robić to przez siebie, wszystko przez siebie, dlatego że to, co wszystko wokół siebie widzimy, to jest emanacja tego, co mamy w sobie w środku. Jeżeli zaczniemy grzebać w tym, co widzimy, no to już jest walka, walka rodzi walkę i jeżeli my komuś chcemy coś narzucić, sobie tak przeanalizujcie coś, żeby się zmienił, albo mu na siłę pokazywać, że zrób to albo tamto, a zobacz, jak ci się twoje życie zmieni. To jest naturalne, że w tej drugiej osobie, w tych innych osobach będzie wzrastał opór. I to jest jak najbardziej naturalne. Pomyśl sobie, jak gdyby, gdybyś się czuła, czuł, jeżeli ktoś by ci na siłę chciał pokazać, że masz się zmienić albo coś takiego robić, to wtedy oznacza, że nie jesteśmy akceptowani, że ktoś uważa, że jesteśmy zepsuci, niewłaściwi i to rodzi w nas opór. Jedyna droga, jedyna, naprawdę jedyna droga to jest skupienie się totalnie na sobie. Nie chodzi mi tu o egoizm, skupienie się na tym, aby utrzymywać poziom swojej energii, pracować ze swoim cieniem, bo uwierz, kochanie, że masz tego w sobie bardzo, bardzo dużo, tego swojego cienia, którego nie chcesz zobaczyć, a być może właśnie dlatego odwracasz głowę od niego, żeby tego nie widzieć i wolisz, e, i wolisz się e, zajmować cudzym życiem. Nie zajmuj się cudzym życiem, zajmij się swoim, bo tam masz bardzo dużo rzeczy jeszcze do przekopania, do wypuszczenia, upuszczenia, zauważenia i tak dalej. I teraz e, ta, te drugie osoby, jeżeli wy już przerobicie to, że nie możecie być niczyim ratownikiem, że już wyjdziecie z roli ofiary albo kata, nauczyciela, cokolwiek. I już wiecie, że całą tą energię musicie do siebie przyciągnąć, siebie postawić na piedestale, bo tylko wtedy możecie być inspiracją dla innych ludzi i ci, którzy będą chcieli, to pójdą za tobą. I teraz jest taka jeszcze jedna pułapka. Ci ludzie energetycznie, na poziomie energetycznym będą czuli, że was tracą, bo wy wzrastacie, a oni czują energetycznie, że do was nie pasują. My czujemy to energetycznie. Niekiedy racjonalnie, a totalnie, jeżeli jesteśmy osobami nieświadomymi, to my nie wiemy, o co chodzi, ale na głębszych poziomach czujemy. Po prostu to czujemy, że już nie pasujemy tutaj do tego miejsca.
I teraz te osoby nie będą chciały was stracić i dlatego mogą was dewaluować. I tutaj wy musicie wytrwać i wystać w tym swoim. Wy tutaj musicie utrzy- te swoje postawione granice utrzymać. Jeżeli wy ulegniecie im, to nie wy będziecie inspiracją, ale wy spadniecie w dół. I oczywiście niekiedy może się tak zdarzyć, nie poddawajcie się, bo niekiedy parę razy trzeba spaść, żeby utrzymać tą swoją granicę. Ale musicie też, i od razu nie mówcie, że ktoś jest toksykiem czy cokolwiek, bo ci ludzie w przeważającej części robią to nieświadomie, bo nie chcą was puścić, ale czują energetycznie, że mogą was stracić. Dlatego to, co wy musicie zrobić, to się skupić totalnie na tym, aby pracować ze sobą, aby siebie postawić na piedestale, siebie kochać, a co za tym idzie, zobaczysz wokół siebie miłość. Rozumiesz, o co chodzi. A jeżeli ty będziesz się bać zrobić ten krok, bo boisz się, że stracisz tych ludzi, to ty tutaj zostaniesz. I ani oni nie skorzystają, ani ty nie skorzystasz, bo zostaniesz tutaj. A jeżeli ty się tu utrzymasz, czyli podwyższysz swoje standardy, ustawisz swoje granice i będziesz je trzymać, nie zniżysz się tutaj do tego poziomu energetycznego. Nie chodzi mi tutaj, żeby się wywyższać. To tutaj, jeżeli dokopiesz się do swojej miłości, nawet ci takie coś do głowy nie przyjdzie. Ja mówię tutaj o, o tym, co ja mówię, to wszystko mówię z poziomu miłości. Żeby dojść do poziomu miłości, musimy wyciszyć swój umysł i wyciszyć swój e, organizm. Ja teraz tutaj mówię o tym, jak my już jesteśmy połączeni z miłością, ale jeszcze jesteśmy w tej drodze, gdzie niestety łatwo jest nas zrzucić z tego piedestału, dlatego że jesteśmy ludźmi, dlatego że nasze ego nie chce nas tam puścić i będzie nas straszyć, będzie różne rzeczy robiło, po prostu żebyś ty tam nie poszła, nie poszedł. Dlatego jedynym twoim zadaniem, jeżeli zobaczysz, że ktoś, a już jak jesteś osobą świadomą, to to widzisz. To nie mów, że on jest toksyczny. Totalnie się na tym kimś nie skupiaj, tylko skup się na tym, aby utrzymać swoje granice i swoje standardy. I wtedy ta osoba albo pójdzie za tobą, przeważnie idą. Przeważnie idą, bo jesteś dla nich inspiracją, że się nie poddajesz, że trzymasz swój poziom energetyczny. I drugą jeszcze taką, takim niebezpieczeństwem, na którym musimy e, zwrócić uwagę, a który ja też zauważyłam, to jest to, jak ludzie projektują na ciebie swoje braki, jak ludzie projektują e, na, na siebie swoje lęki i przerzucają po prostu na ciebie, ale ty już jako osoba świadoma, jeżeli ktoś coś powie, bo ty to robisz, a, a ja się tak czuję, to ty już wiesz i mówisz, ale to ty się tak czujesz. Nie dajcie sobie wtedy wmówić, że wy to znowu, jak, bo jak masz już przepracowaną ranę odrzucenia, I ktoś ci coś takiego mówi, to jest jego rana odrzucenia. I teraz, żebyście nie dali sobie, to, to już musicie sobie uświadomić, że to jest projekcja tego człowieka na ciebie. Ale on to robi wszystko z lęku przed stratą ciebie. A poza tym ty, stawiając siebie na piedestale, gdzie być może do tej pory byłaś ratownikiem, byłeś ratownikiem, to ty odbierasz od tej osoby swoją energię i ta osoba czuje się zagubiona, bo odebrałeś swoją energię. A być może ta energia powodowało to, że ta osoba mogła wzrastać, ale każdy jest odpowiedzialny za swoją energię. Ja jestem za swoją energię odpowiedzialna, osoby wokół mnie są odpowiedzialne za swoją energię. I tak długo jak my tego nie zrozumiemy, to będziemy się właśnie kręcić w tym kole takim, e, ratownik, ofiara, kat. Dlatego podczas tego rozwoju bądźcie uważni na te dwie rzeczy, właśnie na to, że ludzie będą was chcieli dewaluować, to jest toksyczne zachowanie, ale oni nie robią, przeważnie nie robią tego, z, tego świadomie. To są takie mechanizmy nasze obronne. Albo będą projektować swoje lęki, braki na was. Ale wy jako osoby już świadome usłyszycie to, to sobie to przetwórzcie, czy na pewno ty to robisz, bo oczywiście nie, nie myślmy, że jesteśmy już takimi alfami i omegami, bo być może rzeczywiście nasz, jakoś coś tam robimy tak, że inna osoba może się źle poczuć. Przeanalizujcie sobie to naprawdę. Zobaczcie i jeżeli zobaczycie, że to nie leży po waszej stronie, to możecie wiedzieć, że to, ta, to jest lęk tej osoby, która próbuje wa- na was to sprojektować. A co za tym idzie wcześniej, byśmy wpadli, wpadły w poczucie winy i też byśmy zostali obniżeni, e, byśmy spadli na bardzo, bardzo, ale to niskie e, częstotliwości. Także bądź e, świadomą e, osobą, obserwuj wszystko, co się do ciebie, wokół ciebie dzieje, trzymaj swoją energię i jedyne, co możesz zrobić, to być inspiracją dla innych. Ale nie możesz nikogo za uszy wyciągnąć w tą stronę, żeby on polepszył swoje życie, bo wtedy uzyskamy efekt całkowicie, całkowicie, ale to całkowicie odwrotny od tego, jaki byśmy chcieli uzyskać. A to po prostu są naprawdę podstawowe prawa. Tak działa energia i ją nie, nie oszukamy. Po prostu nie oszukamy i możecie sobie to sprawdzać w tej we w te. Ja też to sprawdzałam i ja już to wiem, dlatego sobie totalnie odpuściłam. I wiem, że jedyną drogą, żeby pomóc innym, żeby być, pomóc innym, to jest być dla nich inspiracją. To nie dawać im rybę, ale dać im wędkę. Ja Mm, trochę czasu musiało upłynąć, żebym ja właśnie zrozumiała, o co w tym chodzi, dać wędkę, a nie dać rybę, ale właśnie pod względem e, energetycznym. Teraz to zrozumiałam. Pamiętajcie, podobne przyciąga podobne. Ludzie czują, jak my się oddalamy energetycznie. Ale jeszcze co powiem, silniejsza energia wygrywa. I jeżeli my chcemy pomóc innym, to musimy utrzymywać swój poziom energii. To musimy mieć po, przepracowane poczucie wstydu, to musimy zbudować bardzo silne poczucie własnej wartości, czyli wyłączyć nasz umysł, bo e, niskie poczucie własnej wartości to jest nasz beblający e, umysł, który nas po prostu e, cały czas zniża, że jesteśmy jakieś niewłaściwe, albo w ogóle nas wstawia na nie wiadomo, że my jesteśmy tacy świetni. Nie, wszyscy jesteśmy jednością, wszyscy jesteśmy właściwi, tacy jacy jesteśmy. Nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. Każdy ma po prostu tylko inny poziom świadomości i to jest, to jest tyle. Ale to nie oznacza, że jak ja jestem osobą świadomą, że ja jestem od kogoś lepsza, albo jestem od kogoś gorsza, albo cokolwiek. Nie. Wszyscy jesteśmy cudami tego świata, wszyscy jesteśmy unikatowi i każdy ma coś do dania temu światu. Mam nadzieję, że coś Wam to rozjaśni i będziecie bardziej uważni na to, co może na Was czyhać podczas Waszego rozwoju. Buziaki.